Siema, tu Kamila. Dzisiaj pokażę wam dzisiaj mój album nowy. Wczoraj miałam nagrać, ale nie zdążyłam. Plus 8 paczek, miałam 10. Dwie już otworzyłam. O. Czekajcie. O. Teraz wam pokażę to, które trafiłam. Taka Violetta. Francesca. Nat jakaś specjalna, bo błyszcząca. Ludmiła taka zła. Olga Romaro. To Olga. To wygląda, nie wiem czy to widać, to jak takie zdjęcie prawdziwe, trochę widać. Violetta włoży karaoke. Oto. Z tego samego odcinku jest chyba to. Tak. Powtórka. Beta i Violetta. Okay, teraz otworzymy sobie jedną paczkę i tak w trakcie będziemy otwierać. Bo będę jeszcze zaraz wam album pokażę. Łaj. Bo mi spadł. Okej, zaczynamy. Śmieci są. Okej. Violetta. Leon. Jej, to jest taka fajna naklejka. O, zaraz wam pokażę ją. Już się przykleja. O, taka. Jest jeszcze taka sama. Do tego Violetta i Francesca. Moja koleżanka ma Violettę. O, przepraszam. Violetta, Francesca, Kamila, Herman i Angie. Okej, teraz pokażę wam mój album. Pierwsza strona. Nie. Jedną naklejkę. Taką nutkę, o.
Tutaj wewnątrz albumu znajdziesz dodatek, zestaw quizów, złóż go zgodnie z instrukcją i zrób brokatowymi nimi naklejkami. Ozdób brokatowymi mini naklejkami. Tutaj lista tych mini naklejek jeszcze nie mam. Tu. Tutaj o. Tutaj nic nie mam. Takie. Tutaj nic nie mam. Nic nie mam. Marco. Violetty. Maxi Broadway. Jade. Moja koleżanka ma tą. Gregorio Chomik. Tu żadną, ale. Gdzie ona jest? Tu pewnie idzie ta. O, tak. 124, no. Co to mam? Jeszcze Leona. Taką mam. Dreń, dreń. Ten album jest w sumie fajniejszy niż tamten. Tutaj mam taką. I na końcu mam taką. Jest ich razem chyba 208, bo są jeszcze takie. Te mini. I tutaj w sumie jest 92. Okej, nie będę przedłużała, bo zaraz mi się bateria wyczerpie. Otwieramy kolejną paczkę. Kurde, już 5 minut nagrywam. Mam mało baterii, muszę się streszczać. Diego. O, ale fajna naklejka. O, i to są te mini. Właśnie. Fran. Leon. Ale mi się dobre paczki trafiły. Widzę, że jakaś jest znowu chyba taka. Tak, znowu mini. To chyba te same. Tak, te same. O. O, świecąca. Kami. O. Patrzcie, jaki bajzel. Nie.
One również są po 2 zyka. To... Ale fajna. Kami. O, to z pierwszego odcinku. Tak. O, to. No. Tu są. Ale fajne. Tak. O, Marco. Herman. Diego Leon. O, Pablo. Kami. Herman. O, Olga Cardozo i Herman. Ludmiła. Diego. U. I powtórka. Bałagan na maksa. Jakieś znowu są mini naklejki. O, ale fajne. Powtórka. Ale fajna. Wszystkie już? Nie, jeszcze jedna. Jedna, jedna. Było 8. O, to był odcinek fajny. A to kogo? Kto to jest? Nie wiem, chyba Angie, nie wiem. Powtórka. O, Fran. Ludmiła. Czekajcie, to zbieram do śmieci. Czy aby na pewno wszystkie już. Pokażę wam. To jest wszystkie. Chwila, chwila, chwila. Dobra, jeszcze nie będę pokazywała. Jak już pokażecie.